Iwona Sitnik-Kornecka, dzień dobry. Czas na Miejski Serwis Informacyjny. Zapraszam. Koniec z chaosem reklamowym w Krakowie. Na początek uchwała krajobrazowa. Przyjęty przez Radę Miasta dokument kończy z grodzeniem osiedli wielkimi reklamami i banerami zasłaniającymi elewacje budynków. Nowe przepisy wchodzą w życie 1 lipca.
Mamy konkretny dokument, jakim jest uchwała krajobrazowa, która reguluje warunki, zakres funkcjonowania reklam, jak te reklamy mają wyglądać. Sądzę, że to jest oczywiście zamknięcie pewnego etapu bardzo istotnego, bo stwarzamy pewne podstawy formalno-prawne do egzekwowania przepisów tej uchwały w stosunku do wszystkich reklamodawców i właścicieli nieruchomości, na których te reklamy są usytuowane, ale z drugiej strony mamy świadomość, że będziemy poddawali weryfikacji przez życie, przez konkretne przypadki, czy wszystkie zapisy tej uchwały są właściwe i odpowiednie.
Od powierzchni, zużycia wody, gospodarstwa lub liczby osób. Kraków dyskutuje, jak naliczać opłatę śmieciową. Zmianę stawek wymusza nowe prawo krajowe. Niezależnie od wybranego sposobu w kwietniu czekają nas podwyżki.
Ustawodawca narzucił nam kwestię opłat za kubeł, która jest napisana minimalna, maksymalna kwota. Te kwoty w rzeczywistości są wyższe, a więc gospodarka śmieciowa musi spowodować wzrost opłat, żeby móc pokryć te koszty. Wzrost cen energii, wzrost kosztów pracy pracowników już powoduje olbrzymi wzrost kosztów.
Koronawirus niestety zbliża się do Polski. Coraz więcej osób zgłasza się do lekarzy zaniepokojonych gorączką lub przeziębieniem. Dlatego u nas teraz poradnik, jak chronić się przed tym wirusem.
Trzeba pamiętać, że koronawirus jest jednym z wielu patogenów, które zagrażają nam w tej chwili. Zaraża się tym podobnie jak grypą, więc powinniśmy się tak zachowywać, jak zawsze się zachowujemy w sezonie grypowym. Czyli unikać bliskiego kontaktu z osobami, które kaszlą, kichają. Sami nie powinniśmy chodzić w zbiorowiska, jeżeli kaszlemy, kichamy, mamy gorączkę. Mamy często myć ręce, zachowywać się normalnie, zdroworozsądkowo.
Unikamy przebywania w dużych skupiskach ludzi. Unikamy na przykład jazdy windą, dlatego że w windzie jedziemy z nieznanymi osobami i w bardzo małej przestrzeni. Osoby, które mają wirusa jakiegokolwiek, czy jest to wirus powodujący przeziębienie, czy koronawirus, powinny pozostać w domu.
W związku z tym, że od kilku tygodni już zgłaszają się do nas pacjenci, którzy Są podejrzewani albo sami u siebie podejrzewają infekcję koronawirusem. Okazuje się, że ponad połowa z nich choruje na grypę. Oczywiście trzeba się szczepić jak najwcześniej, ale jeżeli ktoś tego nie zrobił, a ciągle mamy sezon grypowy, warto to zrobić choćby dziś.
Wraca temat Zakrzówka. Zarząd Zieleni Miejskiej apeluje o niewchodzenie na teren przyszłego parku i kąpieliska. W tej chwili to zamknięty plac budowy. Przebywanie na nim jest niebezpieczne i może się skończyć wypadkiem.
W chwili obecnej, tam gdzie nie ma siatki, nie mamy kontroli nad tym, co się może w danej chwili wydarzyć i upadek większej skały, czy nawet mniejszego głazu może spowodować uszkodzenia u osób postronnych, jeżeli będą na ten obiekt wchodzić. Sugerowałbym, żeby wejście jednak przemyśleć.
Każda nasza praca to przede wszystkim myśl o tym, jak możemy czuć się tu bezpiecznie. Staramy się zabezpieczać go tak, żeby jak najmniej ingerować w tą przestrzeń, ale czasem jest to po prostu niemożliwe. To, co dzieje się na Zakrzówku, wypadki, które tutaj się zdarzają, powodują, że absolutnym priorytetem dla nas jest bezpieczeństwo, które nie podlega żadnym dyskusjom. Cel jest jeden: jak najbezpieczniejsze miejsce dla krakowian.
Połączy Grzegórzki i Zabłocie. Nowa kładka pieszo-rowerowa powstanie przy modernizowanym przez PKP PLK moście kolejowym.
Ta kładka pieszo-rowerowa według naszych założeń powinna być integralną częścią ciągu pieszo-rowerowego, który rozpoczyna się od ulicy Limanowskiego, czyli od terenów Muzeum Ziemi Podgórza, idąc w kierunku takich obiektów jak Mocak, jak Muzeum Schindlera, zbliżając się w kierunku Bulwaru Wiślanych, następnie przejście na drugą stronę Wisły i tutaj znowu mamy tereny, które będą przez nas zagospodarowywane na podstawie porozumienia z PKP PLK.
Teraz w serwisie dobra informacja dla seniorów. Kolejny miejski dzienny dom pomocy społecznej otwarty. Po gruntownym remoncie zaczął działać klub Senior+ przy ulicy Krowoderskich Zuchów. W Krakowie jest już 8 takich placówek.
Przede wszystkim ludzie się spotykają, wymieniają swoje zdania, biorą udział w różnych zajęciach. Jest to rewelacyjna sprawa, że powstało to tutaj, na tym miejscu i w tak ładnym budyneczku, który jest świetnie odnowiony.
Tutaj do nas przychodzą seniorzy tutaj z okolicznych, z Krowodrzy przede wszystkim, z okolicznych bloków, z okolicznych miejscowości, po to, żeby jakoś miło sobie spędzić czas. To są głównie samotne, przeważnie samotne panie. Są dla siebie przyjaciółkami, tworzą takie grupy wsparcia dla siebie tutaj. Występują na scenach krakowskich, bo powstał tutaj 15 lat temu zespół Krowodrzanie. Seniorzy sami przygotowują scenariusze, sami przygotowują sobie swoje rekwizyty. Wszystko, co jest potrzebne, to wszystko się tworzy właśnie tutaj.
Dialogi polskie, czyli rozmowy prawdziwych Polaków z Gombrowiczem. To spektakl, jaki już od najbliższej soboty możemy oglądać na deskach Teatru Bagatela. Przedstawienie wyreżyserował Mikołaj Grabowski.
W zamierzeniu miało być to opowieść o niczym nowym, to znaczy o skłóconym społeczeństwie. Może pewną atrakcją jest to, iż scenariusz jest złożony z tekstów XVIII-wiecznych autorów, czyli Kitowicza i Rzewuskiego versus Gombrowicz.
Jestem jednym z Gombrowiczów, dlatego że w zasadzie mamy społeczność zbiorową podzieloną, tak jak i naród nasz podzielony mniej więcej przez pół na tak zwanych hasłowo określonych kontuszowi i Gombrowicze. Jako że są to rozmowy prawdziwych Polaków z Gombrowiczem, więc to jest to taki nieścisły podział.
Mój wkład w ten scenariusz to są pieśni dziadowskie, oczywiście quasi dziadowskie. Tak się zastanawiałem, no dobrze, no ale co z nimi mam zrobić? Czy śpiewać jak pieśni dziadowskie prawdziwe, czy też poprosić kompozytora, wspaniałego kompozytora Zygmunta Koniecznego. No i on stworzył do tego właściwie osobne dzieło muzyczne.
I jeszcze zaproszenie do Lasku Wolskiego, do nowego Centrum Edukacji Ekologicznej Symbioza. Otwarcie już w sobotę. Świat przyrody nie będzie miał teraz dla Was żadnych tajemnic. I to wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy dziś dla Państwa. Dziękuję za uwagę, dobrego dnia i do zobaczenia.